Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, Stormbinders, czyli polski Heroes of Might and Magic, a może bardziej no, polski Heroes Alike, wypuścili kolejne devlogi, Dev Diary 5 i Dev Diary 6 i to sobie dzisiaj pokryjemy. Dawno tutaj nie zaglądałem, a trzeba trzymać rękę na pulsie, rozumiecie? I mamy tak, dziennik dewelopera, projektowanie bohaterów, klasy bohaterów, archetypy z niespodzianką. Dodam tylko, że to jest devlog na Steamie, jest to tłumaczone przez AI, także jak coś będzie tutaj, wiecie, dziwnie brzmiało, no to sorry, nie do końca moja wina. Kiedy zaczęliśmy projektować nasz system klasowy, zadaliśmy sobie proste pytanie. Co by było, gdyby każda klasa mogła ewoluować i zmieniać się z biegiem czasu? Tak narodziły się nasze rozgałęzione ścieżki klasowe. Na przykład ścieżka rozwoju dla archetypu wojownika wygląda następująco. Rycerz, czyli moc, ewoluuje w paladyn, moc i magia lub pojedynkowicz, moc i moc. Okej, w sensie might, bo jak tak się czyta moc, no to pod czary, nie? Pierwsze skojarzenie. Paladyn może zostać inkwizytorem, czyli might and might and nie, might and magic and magic. Język mi się zaraz poplącze. Duelist może zostać warlordem, czyli might and might and might. Okej. Moc, moc. Might, magic, magic. Okej, czyli tutaj might nie przetłumaczone, bo tutaj mamy moc. No dobra, rozumiem, powiedzmy. Zatem pojedynczy archetyp wojownika w danej frakcji ma 5 etapów rozwoju. Dodaj do tego archetyp maga, a otrzymasz 10 unikalnych ścieżek klasowych dla każdej frakcji. No ja ogólnie jestem fanem, im więcej mamy możliwości, tym lepiej, żeby tylko została zachowana, znaczy został zachowany odpowiedni balans, bo jak wiemy, im więcej ścieżek rozwoju, im więcej wyborów, tym ten balans jest łatwiej zachwiać, ale też za dużo wyborów to też nie do końca dobry wybór. Według mnie oczywiście, bo to potem wiąże się z innymi problemami, czy lepiej to, czy lepiej tamto, czy lepiej tamto, czy lepiej to i potem człowiek sam się gubi, nie wie, bo trochę tego, trochę tego, trochę tego, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. W dowolnym momencie możesz zablokować swoją obecną klasę, zachowując wybraną specjalizację i jej unikalny rozwój statystyk, drzewko umiejętności i rozkład talentów. Może się to wydawać drobiazgiem, ale mnożąc dwa archetypy na frakcję, czyli razy 4 frakcje, otrzymujemy 40 odrębnych klas bohaterów. Każda z nich oferuje unikalne talenty aktywne i pasywne, różne sposoby rzucania dla kluczowych umiejętności, oddzielne krzywe wzrostu statystyk i mnóstwo mikroróżnic, które sprawiają, że każda klasa wydaje się wyjątkowa. No, to jest chyba słowo klucz właśnie, o które mi chodziło, żeby każda klasa z tych wszystkich do wyboru była wyjątkowa, bo jeżeli będziemy mieli, wiecie, że będą się różniły jednym tylko zaklęciem na przykład i nazywamy to inną klasą już, no to jest trochę takie passé w dzisiejszych czasach, nie? Każdy awans nie tylko podnosi statystyki, ale odblokowuje nowe ścieżki klasowe i opcje dostępne wyłącznie dla wybranej kombinacji.
Ale bez obaw, jeśli wolisz proste podejście, możesz zignorować tę złożoność. Owszem, ma w to wpływ. I tak gracze dążący do maksymalizacji będą mieli pole do popisu ze swoimi arkuszami kalkulacyjnymi. Ale jeśli chcesz po prostu grać i rozwijać swojego bohatera, nadal będziesz czuć się silniejszy i bardziej kompetentny, bez konieczności zagłębiania się we wszystkie systemy. Spoko, zarówno, że będzie wybór dla min-maxerów, dla power gamerów. Ja tak jestem w stronę bardziej power gamera, ale też nie do przesady. I spoko, że będzie też jakby dla osób, które tego po prostu nie lubią i chcą sobie po prostu pograć w grę. Gracze z dużą siłą znajdą głęboką optymalizację, a pozostali bohater, który z czasem staje się coraz lepszy. I tu mamy grafikę Herosa chyba, zamku odpowiedniego do świątyni albo do przystani, w sensie w zależności od tego, do których Heroesów porównujemy. No ja nie jestem fanem tych grafik, szczerze. Był zarzut, że Olden Era bohater wygląda jak kucyk, w sensie jakby siedział na kucyku. Tutaj te nogi też są trochę za krótkie, ale do kucyka mu powiedziałbym, że daleko, w sensie tamten w Olden Erze rzeczywiście na początku wyglądał jak kuc. Natomiast tak, to czego ja jestem fanem, bo to rozumiem, że tak będzie wyglądał nasz bohater w zależności od tego, jaki archetyp mu będziemy wybierać, jak go będziemy sobie levelować, w sensie, które ścieżki wybierzemy. Ja jestem fanem zmian wizualnych, jeżeli chodzi właśnie o klasy postaci. Ja lubię, jak się zakłada zbroję i tą zbroję widać, naramienniki, wiecie, te naramienniki, przedramiona, wszystko. Każdy jeden aspekt wizualny, jeżeli ma odzwierciedlenie od naszego ekwipunku, ja jestem fanem i też oczekiwałbym tego, że jak bohater leveluje, to żeby to było jakby wizualnie też odzwierciedlone, jak zmienia się klasa naszego bohatera, może tak. Ale ja nie jestem fanem tych grafik ogólnie, w sensie jak one nie są zanimowane, to niektóre są ładne, jak one pokazują animacje, to są tragiczne, chyba że coś się zmieniło w tej materii do tej pory. No i niektóre tutaj art style to są też okropne. W sensie chodzi mi głównie o impy w coś jak Inferno, bo tutaj coś taki zamek występuje. Drzewa talentów, trzy warstwy personalizacji. Klasy to dopiero początek, prawdziwa frajda w rozwoju bohaterów tkwi w talentach. Nie będziemy udawać, że myśleliśmy tu coś nowego. Istnieją dziesiątki modeli talentów, ale ten, który naprawdę utkwił nam w pamięci, pochodzi z Heroes of Might and Magic 5. I uważam, że to jest dobry wybór. Tylko pytanie, czy to będzie kalka 1 do 1 tego z piątki, czy nie, mam nadzieję, że nie. Tak, mówimy o systemie talentów mistrzowskich, w którym każda główna umiejętność odblokowuje bonusy drugorzędne. Od gracza zależy, jak stworzyć idealną konfigurację. Każdy bohater w Stormbinders rozwija się dzięki trzem powiązanym ze sobą typom talentów. Talenty frakcji, wspólne dla wszystkich bohaterów z tej samej frakcji, wspierające ich unikalną filozofię, np. lepsza nekromancja dla Immortusa, silniejsza manipulacja burzą dla Astriona, talenty klasowe, podstawowe talenty oparte na roli bohatera, magik, wojownik, przywódca. Przywódca, zdziwiony jestem, że przywódca, a nie na przykład łotrzyk.
Bo z reguły to było tak, że był mag, wojownik i łotr jakiś, nie? Które określają jego główne podejście do walki. Talenty bohatera unikalne dla danego bohatera często łamią zasady i otwierają potężne kombinacje. Na przykład teleportacja za zero many, zaklęcia ognia wzmacniane podczas burz lub darmowe profity przywoływania. Dzięki tej strukturze uzyskaliśmy setki możliwych kombinacji. Setki to dosyć sporo i mówię, nie zawsze dużo oznacza dobrze, bo nie zawsze ilość idzie z jakością. No ale dobra. Oznacza to, wojownik z Immortusa może grać zupełnie inaczej niż wojownik z Empyrium. No i takiej możliwości bym oczekiwał. W sensie nie wiem, czy fajnie by było, gdyby to było zachowane tak, że można grać tak samo jednym i drugim. Raczej ta asymetryczność w rasie, frakcji, klasie jest najważniejsza według mnie w grach jakichkolwiek, no ale tu opieramy się o strategię, nie? Oznacza to, wojownik, a to było, jeden mag z Heliona może skupić się na przywoływaniu demonów, podczas gdy inny będzie rzucał wyłącznie ognistymi eksplozjami. Okej, no to specjalizacja jakby maga czy warlocka, tak jak warlock w WoWie jest, może być w Destruction albo w Demonology, nie? Połączenie frakcji, klasy i unikalnych talentów bohatera tworzy dziesiątki stylów gry i synergii. Tu mamy sobie jakieś grafiki pewnie od tych talentów lub od umiejętności. RPG w liczbach, szczegóły, które mają znaczenie. Talenty są fajne, ale co właściwie robią? Dla niektórych graczy to tylko liczba, ale dla nas to czysta rozgrywka. Każda klasa w Stormbinders rozwija się inaczej, za każdym razem, gdy awansuje, zdobywa unikalne punkty atrybutów. Magowie zyskują zwiększoną moc zaklęć i szybszą regenerację many. Wojownicy zyskują lepsze przywództwo, wytrzymałość i inicjatywę. Hybrydy odblokowują specjalne kombinacje i talenty, które łączą oba style. I teraz nie wiem, weźmy przy... no nie. Nie wiem, czemu tutaj jest teraz hybrydy, czy hybryda oznacza złe tłumaczenie przywódcy? Tego nie wiem, ale zakładałbym, że to tyczy się tej trzeciej tutaj roli, czy tam klasy. Brzmi nerdowsko? Dobrze. Stormbinders to gra stworzona do opanowania dla tych, którzy chcą zagłębić statystyki i teorię, ale bez obaw, to całkowicie opcjonalne. Możesz też grać instynktownie i nadal świetnie się bawić. Liczby są, kiedy ich potrzebujesz, ale nigdy nie staną ci na drodze. Bohaterowie i ich wygląd. Ważne dla mnie. Ilość ważniejsza od dekoracji. Podczas tworzenia Stormbinders zadaliśmy sobie pytanie, jak powinniśmy podejść do projektowania bohaterów. Czy powinniśmy stworzyć niewielką liczbę super dopracowanych postaci o wysokiej jakości produkcji i wyjątkowej oprawie wizualnej? To w cudzysłów bym wziął. Jak robią to największe studia AAA? A może powinniśmy podążać za duchem klasycznych gier, w których jest wielu bohaterów? Może nie wszyscy unikatowi pod względem wizualnym, ale różniący się początkowymi talentami i archetypami klas. Wybraliśmy drugą ścieżkę i uważamy, że najlepiej pasuje ona do Stormbinders.
Koncentrując się na ilości i różnorodności, możemy z łatwością dodawać nowych bohaterów w przyszłych aktualizacjach, z których każdy będzie posiadał nowe kombinacje talentów, klas i specjalizacji. Daje nam to większą elastyczność i powtarzalność rozgrywki. I powtarzalność? Tak niektórzy bohaterowie udostępniają swój wygląd, ale tak naprawdę liczy się to, jak grają. Każdy bohater ma ich własny zestaw talentów, własną ścieżkę rozwoju, własną unikalną kombinację mocy frakcji i klas. Jeśli kiedykolwiek zechcemy dodać 10, 20, nawet 50 bohaterów, możemy to zrobić. Znaczy osobiście uważam, że 50 herosów to jest za dużo, nie jest to totalnie potrzebne, ale takie 20 w sumie na frakcję bym przytulił. Tym bardziej pamiętajmy, że w Stormbindersie na początku mają być 4 frakcje i nic nie wiemy o tym, czy będą kolejne, no ale gry tego typu aż proszą się o dodanie kolejnych frakcji, tudzież zamków przy DLC-kach czy tam dodatkach. Nasza wizja dla Stormbinders, mamy nadzieję, że zaczynasz już rozumieć, o co chodzi w tej grze. Chcemy przywrócić to magiczne uczucie, które towarzyszyło nam w dzieciństwie. Nie sądzę, żeby było to możliwe. W sensie może być feeling taki, że dobra, fajne, rzeczywiście bardzo podobne do gier, które pamiętamy, ale nigdy feeling tego, co towarzyszyło nam w dzieciństwie, nie będzie takie samo, bo nie mamy tyle samo czasu. Cały świat, który nas otacza, jest inny, mieszkamy w innych miejscach, najprawdopodobniej otoczenie się zmieniło, wszystko się zmieniło, znajomi się zmienili, część rodziny, wiecie jak jest, no nie? I rozwinąć je jeszcze bardziej. Z systemami, których nigdy wcześniej nie widzieliście. Z dynamiczną pogodą, rozwojem bohaterów niczym w grach RPG i rozbudowanymi opcjami taktycznymi. Stormbinders to nasz list miłosny do przeszłości i śmiały krok w stronę czegoś nowego. Mamy nadzieję, że odkrywanie go sprawi wam tyle samo radości, ile nam daje jego tworzenie. No i dobra, tutaj wszystko fajnie. W sensie podoba mi się aspekt tego, że są te ścieżki rozwoju bohatera, są talenty, będzie można sobie kombinować. Widzę tutaj podobieństwa też, które są w Olden Erze na zasadzie talenty frakcji, bo w Oldenku też ma, w Oldenku, w Olden Erze też mają takowe się znaleźć. Dobra, i przejdźmy sobie teraz do tego Dev Diary ostatniego, czyli Dev Diary 6, on jest z 31 lipca. Jedna mapa, nieskończone warstwy. W Stormbinders nie przełączasz się między oddzielnymi mapami, cały świat zarówno na powierzchni, jak i pod ziemią znajduje się na jednej spójnej mapie. Oznacza to, że wszystko działa płynnie. Jednostki, burze, zmiany sezonowe i efekty terenu dotyczą każdej warstwy. Nie do końca chyba rozumiem to stwierdzenie, w sensie jak? No mamy mapę, no i musimy potem kliknąć sobie guzik chyba, żeby podziemie nam pokazało.
Jest to możliwe dzięki naszemu systemowi wielowarstwowemu, który pozwala nam zagnieżdżać dowolną liczbę poziomów w sobie. Możesz mieć podziemia pod ziemią, ukryte komnaty w ruinach lub podwodne tunele pod jaskiniami lawowymi. Wiecie, co mi to przypomina, jak przeczytałem? Elden Ringa. W Elden Ringu była taka lokacja, że zjeżdżaliśmy windą w dół i nagle widzieliśmy gwiazdy, stary, widzieliśmy jakieś w ogóle, wiecie, pod ziemią były normalnie, kurde, no takie odjechane rzeczy. Każda warstwa działa w obrębie tej samej mapy i może mieć swój własny biom, zasady lub wydarzenia. W praktyce możemy stworzyć dowolny typ labiryntu lochów w pionie. I tu sobie mamy te screenki, tak? Niby to są te podziemia z jakimiś tam grzyby, a gdzie są te, jak to było, podwodne tunele pod jaskiniami lawowymi? To bym chciał zobaczyć. Ale widzę, że chyba nie ma. Każdy biom nawet pod ziemią. Każda warstwa może mieć zupełnie inny biom. Chcesz zamarzniętą jaskinię pod palącą pustynią, a może zrujnowane miasto pod zaczarowanym lasem? Żaden problem. Każda warstwa oferuje unikalną pogodę, zasady poruszania się, wygląd terenu i atmosferę. Oznacza to, że eksploracja nigdy nie jest przewidywalna, pod każdą górą może czekać inny świat. Czyli, biorąc to pod uwagę, wychodzi na to, że my nie będziemy mieli jakby takich, że każdy jeden scenariusz, każda jedna mapa będzie zawsze, znaczy no generowana losowo to raz, ale dwa, że te podziemia nigdy nie będą też takie same. Tak? Nigdy nie, że nigdy nie będą w ten sam sposób wygenerowane, w sensie ten sam biom pod podziemiach. Jeżeli ja to dobrze interpretuję, a chyba dobrze. Potencjał taktyczny i narracyjny. Wielowarstwowy system nie jest tylko elementem wizualnym, jest też narzędziem do rozgrywki i opowiadania historii. Ukryte frakcje lub całe podziemne bazy, starożytne ruiny, do których trzeba znaleźć wejście pod powierzchnią, zmiana zasady walki, na przykład burze nie docierają pod ziemię, logiczne, ale inne efekty tak, reguły sezonowe i pogodowe, które zachowują się inaczej w zależności od warstwy. Podziemia w Stormbinders stanowią integralną część rozgrywki, mają własną głębię i mechanikę. I tu mamy jakiś portal. Tu jest zejście pewnie do podziemi. Tu jest drugie zejście jakby do potworniejszych podziemi, albo to jest zejście z powierzchni do podziemi, a tu jeszcze dalej głębiej zejście z podziemi do podziemi. Ale ładne, te arty są ładne. Tylko arty jednostek są totalnie paskudne według mnie. Kurde, ach, jak sobie przypomnę, to mnie skręca trochę. Bo tutaj ta mapa strategiczna wygląda spoko. Wygląda spoko. Burzowa i warstwowa pogoda, tak, wiązanie burz działa na wszystkich poziomach, ale nie wszystkie burze przechodzą przez wszystkie poziomy.
Wiecie, jaki jest problem? W sensie, jak to się tak czyta i już któryś raz zresztą, że jest ciągle o tych burzach tak mówione i gra się nazywa Stormbinders, ale za mało jest jakby filmików, za mało jest gameplayu, za mało jest pokazanych. Przede wszystkim właśnie, nie ma filmiku, który pokazuje dokładnie, jak ta burza działa. Bo to, że mamy tutaj opisane, spoko, ale zobaczcie, co drugie, czy tam co trzecie słowo, czy tam co akapit jest napisane burza, warunki pogodowe, warunki burzowe, nie przychodzą, przychodzą. Ja bym chciał to zobaczyć w praktyce, nie? Nawet 5-sekundowy czy 10-sekundowy filmik, który pokazuje, zobacz stary, masz tutaj burzę na powierzchni, przez to zaklęcie na przykład działa tak i w podziemi też działa tak. Czajcie? Bo tak, no to dobra, czytamy, łamiemy sobie język, burza, śmiercionośna burza się zbliża i tak dalej, ale co to znaczy dokładnie? Narzędzia dla twórców kampanii i moderów, to też jest ważne, bardzo ważne. Dzięki temu systemowi projektanci mogą budować złożone, wielopoziomowe lokacje pełne tajnych ścieżek, teleportów i tajemnic. Kampanie mogą prowadzić graczy przez różne warstwy jak rozdziały tego samego świata. Twórcy modów będą mogli korzystać z wielowarstwowości, aby tworzyć wyjątkowe i wciągające światy pełne ukrytych historii. No to jest fajnie przemyślane, bo zawsze to w przypadku Olden Ery też mówię, że jeżeli jest tworzona gra, z góry jest powiedziane, że będzie wsparcie dla modów, dla community, żeby można było tworzyć swoje własne przygody, mapy, jak zwał, tak zwał, no to to jest na plus i tu widzę, że też oni odrobili lekcję, jakby się do tego przygotowują i bardzo dobrze. Jeśli zastanawiasz się, po co zadaliśmy sobie trud, aby uczynić go tak elastycznym, odpowiedź jest prosta. Chcieliśmy, aby pod ziemią również były pustynie i lasy. No mówię, no to to jest jak przed oczami mam Elden Ringa i tą windę, nie? To zjeżdżamy w dół, jest to pole, znaczy niebo z gwiazdami. Niestandardowe zasady podziemne, zainspirowane klasyką i sprzeciwiające się dzisiejszym trendom nadmiernego upraszczania. Nie lubię właśnie. Oksymoronem jest upraszczanie strategii. To sobie wpojmy sobie to do głowy, nie upraszczajmy strategii. Proszę. W sensie quality of life tak, ale upraszczanie, mniej zarządzania. Jeżeli jest bezsensowne zarządzanie, oczywiście uprośmy, ale nie upraszczajmy tego, że gra będzie grała po prostu za to. Proszę was. Od tego są inne typy gier, nie? Nasze undergroundy to nie tylko warstwy kosmetyczne. Każdy poziom podziemny może mieć własny zestaw zasad rozgrywki, które zmieniają zachowanie innych systemów. Różne zasady poruszania się, węższe korytarze, zakaz latania. Węższe korytarze, no to nie nazwałbym tego, że to jest inna zasada poruszania się, no korytarz to korytarz, ale natomiast zakaz latania, no to już jak najbardziej się w to wlicza. Zmniejszona widoczność i zasięg zaklęć. Okej. To mnie zaintrygowało. Widoczność spoko, wiadomo, spotykane, znane, ale zasięg zaklęć których? Na mapie strategicznej, czy na mapie już tej od walki taktycznej, nie?
Brak efektów pogodowych ani efektów alternatywnych, takich jak echa dusz czy trzęsienia ziemi. Nie wiemy, co to jest, nie widzieliśmy tego, a jest to wspomniane. Ograniczony dostęp do niektórych jednostek lub zaklęć, zmodyfikowana gospodarka, inne zasoby, osłabione budynki lub ograniczone możliwości budowy. Dzięki temu eksploracja podziemi staje się wyjątkowym doświadczeniem strategicznym. To nie tylko zmiana otoczenia, to zupełnie inny sposób rozgrywki. Dodaj do listy życzeń już teraz. Ja chyba to mam zwishlistowane, jeżeli nie, to zwishlistuję. W każdym razie, reasumując to, co zostało tutaj przeczytane. Fajnie, że możliwości rozwoju bohatera będą rozbudowane. To jest na plus, byle tylko nie było tego, wiecie, aż za dużo. Co za dużo, to niezdrowo, cytując klasyka. Jeżeli chodzi o podziemia, fajnie, że kombinują z tymi biomami, wszystko ogólnie fajnie, z opisu, z walki już niekoniecznie, bo mówię, te animacje są straszne, ja bym je chciał, żeby je zmienili. Nie, po prostu. Cały art style walk, żeby zmienili, bo mapa strategiczna spoko, zamki, lux torpeda, ale niech zmienią te nieszczęsne animacje tych jednostek i wygląd niektórych jednostek przede wszystkim, bo to wygląda, jakby było robione we Flashu, to się powtórzę. Ale abstrahując od tamtego, chcę zobaczyć jakiś trailer, gameplay, cokolwiek, co zobrazuje mi, czy przybliży mi to, co tu przeczytałem, do wizualnie, po prostu, burze. Jak to wygląda dokładnie, o co z tym chodzi, bo Stormbinders jest to reklamowane, że to właśnie burze, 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 ale tak naprawdę oprócz tego, że widzieliśmy jakiś tam huraganik, że sobie na mapie wieje i nie można w niego wchodzić, trzeba go ominąć, no to wiecie, to takie to katastrofy są w Cywilizacji 7, nie? <laughs> Dobra, tyle ode mnie w dzisiejszym materiale. Jeżeli się podobało, kciuk lub łapa w górę, dajcie znać w komentarzu, czy czekacie na Stormbindersów. Jeżeli wiecie, gdzie tutaj można jakiś gameplay zobaczyć, to też dajcie znać. I do usłyszenia w kolejnych materiałach ze Stormbindersa, bo będę obserwował innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!